Jako mama dorastających dzieci z niepokojem obserwuję sytuację mieszkaniową w naszym kraju. No bo moje dzieci też kiedyś dorosną i chciałabym, żeby w końcu się wtedy wyprowadziły. Tymczasem statystyki biją na alarm. Coraz więcej dzieci, to znaczy dorosłych po dwudziestym piątym roku życia, nadal mieszka z rodzicami i nie stać ich na własne mieszkanie. Rzeczywistość nie maluje się w kolorowych barwach. Dlatego postanowiliśmy ją trochę ubarwić w nowym odcinku Nieporady Super Show! A zanim zaczniesz oglądać dalej, to spróbuj zasubskrybować Nieporady Nosem, to znaczy ten kanał, tak żeby nie przegapić naszych najnowszych odcinków. No, już? Zrobione? Zasubskrybowałeś? Teraz zobaczmy, co społeczeństwo myśli o tym, że młodzi nie mają mieszkań, że nie stać ich na mieszkania i że wciąż mieszkają z rodzicami. Bez partnerów, bez dzieci, ewentualnie z psami. Postanowiliśmy zapytać o to przypadkowych Polaków w naszej, a jakże, sondzie ulicznej. Młodym nie chce się teraz pracować i dlatego nie stać ich na mieszkania. I co najgorsze, nie chcą mieć własnych dzieci. My z małżonką to się sami po ślubie wszystkiego dorabialiśmy. Od najmniejszej łyżeczki, panie, od najmniejszej. Panie, ja na cztery etaty robiłem, na trzy zmiany. Żona nie pracowała, z dziećmi w chałupie siedziała, a rodzinę trzeba było utrzymać. Ojce nie pomagali, bo sami nic nie mieli. Dom my, panie, sami z małżonką wybudowali, tymi ręcami. A teraz to człowiek nic ino po lekarzach chodzi. Proszę pana, co to za problem mieć mieszkanie w dzisiejszych czasach? Tyle się tego teraz buduje. Ludzie, którzy nie mają własnego mieszkania, są po prostu niezaradni. Jak cię nie stać, to zmień pracę, weź kredyt i będziesz mieć mieszkanie. Ja panu coś powiem, bo młodzi to są teraz leniwi. Wybierają wygodne życie, unikają odpowiedzialności, a dzieci, proszę pana, to jest ogromna odpowiedzialność. Młodzi teraz wolą o, podróżować, po świecie latać, a nie dzieci wychowywać, bo to jest wysiłek. A młodym nie chce się wysilać. Kręgosłup cały zrypany, proteza, endoproteza, reumatyzm, kolano, biodra, panie, wszystko mam sztuczne. Wzrok mam słaby, ledwo ciągnę, panie, ja nie wiem, ile ja jeszcze pożyję.
Ile mam lat? Sześćdziesiąt pięć. No bo sam niech pan powie, państwo im teraz tak pomaga. osiemset plus im daje, żeby dzieci chcieli mieć, a oni i tak nie chcą. Niewdzięcznicy. Mam. Za komuny to państwo w ogóle nie pomagało. A ile się dzieci rodziło? Hmm? Mieszkanie? A to mąż takie zakładowe z pracy dostał. Wakacje? No też były, były, owszem, no dzieci to na kolonie z zakładu pracy jechały, a nam do wypoczynku też państwo z zakładu dopłacało, no. Żadne żłobki, panie. Moja mama i teściowa to już dawno na emeryturach były, jak ja małe dzieci miałam. No, to mi z nimi zostawały, a my z mężem do roboty, do pracy trzeba było iść. A, mówię panu, my to mieliśmy tak ciężko. Nie to, co ci młodzi teraz, naprawdę. Zawsze można też coś wynająć. O, na przykład, niech pan spojrzy. No, pierwsza z brzegu oferta. piętnaście metrów kwadratowych, z dala od centrum miasta, brak komunikacji miejskiej. No, same plusy. Jedyne dziesięć tysięcy miesięcznie za wynajem plus piętnaście tysięcy kaucja. To jak za darmo. A, <laughs> i plus media. Świetna okazja. Tak się składa, że jestem właścicielką tego mieszkania. Bierze pan? Nie? Nic nie szkodzi. Na pana miejsce to mam kolejkę dwudziestu chętnych. Ktoś jednak te mieszkania kupuje, skoro powstaje i buduje się tyle nowych budynków. Nieporady znają pewną osobę, która te mieszkania ma i zaprosiła nas na wywiad do jednego ze swoich licznych apartamentów. Gościem specjalnym dzisiejszego odcinka jest mama Faustynki.
Mama Faustynki, influencerka, gwiazda, żona, matka i prawdziwa bizneswoman. Stworzyła swoje imperium sławy sama i to od zera. Teraz ma miliony w subskrypcjach, na koncie i butów w szafie. Dzisiaj opowie nam o tym, co stoi za jej wielkim sukcesem. Mamy nadzieję, że jej historia stanie się inspiracją dla innych.
Dziękujemy za zaproszenie do Twojego pięknego apartamentu i dziękujemy, że zgodziłaś się na wywiad. Powiedz na początek, czy czujesz się bogatą osobą? Czy jestem bogata? Och, to trudne pytanie, no bo co dla kogo znaczy bogactwo? Ale tak, nie narzekam, radzę sobie w życiu. Jak to zrobiłaś, że zarabiasz dziś tak dużo pieniędzy? Bogactwo trzeba sobie afirmować. Nie ma nic za darmo, prawda? Ja codziennie pisałam w notesie moje afirmacje. Najważniejsza jest dyscyplina i dobra motywacja. I wytrwałość, bo inaczej się nic nie uda. Jeżeli masz jakiś jasny cel, do którego dążysz, to on zawsze musi się udać.
Ja na przykład od dziecka wiedziałam, że będę kiedyś bogata. A skąd w małym dziecku była taka pewność? Bo pochodzę z bogatej rodziny, więc wiedziałam, że rodzice dadzą mi parę milionów na pierwszy biznes. Ale to znaczy, że miałaś szczęście urodzić się w bogatej rodzinie i ktoś pomógł ci na początek w pierwszym biznesie? No bo wiesz, bieda to stan umysłu i tak naprawdę każdy z nas może być bogaty. <laughs> Nie każdy ma bogatych rodziców, ale mogłam nie wykorzystać tej okazji i nie założyć swojej pierwszej firmy. To była moja decyzja. Aha, ale wtedy chyba i tak byłabyś bogata, prawda? Bo odziedziczyłabyś majątek po rodzicach. Oczywiście. A tak musiałam dojść do wszystkiego sama i zaczęłam prowadzić moje media społecznościowe bez ani jednego subskrybenta. Jesteśmy w jednym z Twoich licznych mieszkań. Możesz powiedzieć, ile ich w sumie masz? W Polsce czy za granicą? Co z nimi robisz? Wynajmujesz, rozdajesz rodzinie? To mieszkanie służy mi akurat do udzielania wywiadu. Czyli w nim nie mieszkasz, tylko spotykasz się z dziennikarzami. Nie, nie, nie. Do spotkań z dziennikarzami mam inne mieszkanie. To wróćmy do pytania, co robisz z pozostałymi mieszkaniami? Och, różnie. No, część, jak już wspomniałam, faktycznie wynajmuję. Część to takie moje domki wakacyjne, które czasem odwiedzam, przez większą część roku stoją po prostu puste. Mam też jeden dom, który służy mi do nagrywania rolek, drugi do nagrywania postów reklamowych. Są zupełnie inaczej urządzone, wiesz, mają inny klimat. Kilka mieszkań mam do spotkań z moim zespołem i z menadżerami, no wiesz, żeby nie zabierać ze sobą pracy do domu. Trochę się w tym właściwie czasem gubię, <laughs> ile właściwie ich mam. Mój zarządca wszystko nadzoruje. Na tym w takim razie zakończmy i dziękujemy za ten jakże inspirujący wywiad. I co? Można? No można! A wy nieroby? To co? Dalej na garnuszku u rodziców? Skoro, jak już ustaliliśmy, bieda to stan umysłu, to może należałoby zmienić swój sposób myślenia? Ale zaraz, zaraz, spokojnie. Zanim zaczniecie się wszyscy zapisywać na masową lobotomię, spróbujmy może mniej inwazyjnych metod. Ponieważ nieporady chcą być bogate i chcemy, żeby widzowie nieporad również byli bogaci, to postanowiliśmy zapytać się specjalistki, jak efektywnie manifestować bogactwo w swoim życiu. Ponieważ nasz kolejny gość nie mógł pojawić się w naszym skromnym studio, to połączymy się z nim online. Zapraszamy na wywiad z wróżką Jaśminą afirmatorką pieniędzy.
Wróżka Jaśmina manifestuje pieniądze od dziesięciu lat. To właśnie wtedy rzuciła pracę na etacie, a dzięki manifestowaniu bogactwa pieniądze same spływają na jej konto. Jej techniki przyciągania bogactwa są tak skuteczne, że nie musi pracować od dziesięciu lat. Jak to osiągnęła? Zobaczcie sami.
Pani Jaśmino, wiele osób nie ufa Pani ekstrawaganckim metodom zdobywania pieniędzy. Czy te metody są naprawdę skuteczne? No myślę, że widok za mną najlepiej odpowiada na to pytanie. Czy myślicie, że mogłabym siedzieć tutaj trzy miesiące na Seszelach, gdybym wciąż pracowała w biurze na etacie? Nie pracuje Pani zdalnie? W ogóle nie pracuję. Cały dzień siedzę na plaży i piję kolorowe drinki. To skąd ma Pani na to wszystko pieniądze? Manifestuję je. I co dalej? I mam na koncie coraz więcej pieniędzy. Ja też chcę być bogata, żeby było mnie stać w przyszłości na mieszkania dla moich dzieci, więc proszę powiedzieć, jak mam to robić? Dzięki afirmacjom. Powtarzaj za mną. Pieniądze same wpływają na moje konto bankowe. Pieniądze same wpływają na moje konto. Opukiwaniem afirmacja ma większą moc. Mam coraz więcej pieniędzy na moim koncie bankowym. Mam bardzo dużo pieniędzy na moim koncie w banku. Wierzę i wiem, że jestem bogatą osobą. Wierzę i wiem, że jestem bogatą osobą. Rób tak codziennie, nawet po kilka razy w ciągu dnia. No i pamiętaj koniecznie, żeby się opukiwać. A kiedy to zacznie działać? Bo na razie mój stan konta się nie zmienił. Cierpliwości. Im bardziej zaczniesz w to wierzyć, tym szybciej pieniądze pojawią się na twoim koncie. A jeśli się nie pojawią, to znaczy, że coś robię źle? To znaczy, że w głębi serca nie wierzysz w to, że jesteś bogatą osobą. To co wtedy? Wtedy musicie wykupić mój kurs afirmacji pieniędzy, w którym dokładnie wyjaśniam, jak zwiększyć wibrację swojego serca i umysłu. Ile ten kurs kosztuje? dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem w promocyjnej cenie. Ja nie mam nawet tylu na koncie, jak ja za niego zapłacę? I właśnie tu jest twój problem. Nie wierzysz, że masz te pieniądze na koncie, bo ich nie mam. A żeby je mieć, to muszę najpierw wykupić twój kurs, na który mnie nie stać. Muszę już lecieć po kolejnego drinka. I pamiętajcie, żeby codziennie afirmować z opukiwaniem. Może za rok spotkamy się tutaj na Seszelach, a ja po tym wszystkim chyba potrzebuję przerwy na reklamy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep nieporady kropka p l. Gubisz się w ilości postaci i historii na naszym kanale? Nic nie szkodzi, bo teraz uporządkowałam wszystko w e-bookach. Znajdziesz w nich dokładne opisy bohaterów rodzinki Nieporad. A jak już lepiej poznasz rodzinę Nieporadnych, to zagraj w grę karcianą Rodzinne Porachunki oraz w Czarną Beatkę.
Autograf gratis. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę czuję się już dużo bogatsza po tych afirmacjach. A może... A, nie. <laughs> Jednak nie. Stan konta jeszcze się nie zmienił. No to zmieniamy temat i wpadamy w odwiedziny do rodziny Nieporadnych. Dlaczego Michał nie musi iść do szkoły? Bo jest chory. Też chcę być chora. Nie wiesz, co mówisz. Chcę być chora i zostać w domu. O, serio? Chcesz mieć katar, kaszel i okropny ból głowy? A będę mogła oglądać bajki? To jakoś to przeżyję. Poza tym mama zawsze daje to słodkie lekarstwo, żeby głowa nie bolała. W chorowaniu naprawdę nie ma nic fajnego. Wszystko jest lepsze niż szkoła. Wszystko! Przecież zawsze lubiłaś szkołę. Tak było, dopóki mogliśmy rysować i kolorować w książkach. Wtedy nauka była przyjemna. Teraz jest trudna i muszę się uczyć. Ale idziesz jutro do szkoły. <coughs> Ja też się chyba źle czuję. Ciekawe, że tak nagle zaczęłaś się źle czuć. Bardzo boli mnie gardło i chyba mam gorączkę. Idę po termometr. Ja mam i już sobie zmierzyłam temperaturę. Zobacz, chyba jest podwyższona. czterdzieści sześć stopni? Aż tyle? Oj, koniecznie powinnam zostać w domu. Aniu, do czego przyłożyłaś ten termometr? Przecież wiem, że nie do czoła. Pewnie do kaloryfera. Skąd ta pewność? Bo ja bym tak zrobił. Ale umiejętnie. Przecież wiadomo, że człowiek by umarł przy czterdziestu sześciu stopniach gorączki. Naprawdę? Widocznie ja jestem wyjątkowa. Wyjątkowo? To ty dziś ściemniasz. Idziesz jutro do szkoły. Kurde, a było tak blisko. Wcale nie, bo mnie wsypałeś. To by się i tak nie udało. Michaś, ciocia przyniosła ci rosołek. Dziękuję, ale źle się czuję i nie chce mi się jeść. Och, bzdura! Podczas choroby to trzeba zjeść coś wartościowego, a domowy rosołek od razu postawi cię na nogi. Mama pozwoliła mi obejrzeć powtórkę z Red Bull Rampage. To jakiś serial? Nie. Zawody rowerowe M T B. Chcesz zobaczyć? A, no to pokaż, pokaż. Ciocia bardzo lubi kolarstwo. No, to coś innego niż kolarstwo, ale jest mega ekstra. A to oni z tych górek będą zjeżdżać? No, i sami budowali trasy. Ale to strasznie wygląda. No co oni to takie sobie trudne porobili? No o to właśnie chodzi. Przecież tam jest przepaść. No i to jest ekstra, ale mają ochraniacze. No to chociaż tyle. Najmłodszy uczestnik jest niewiele starszy ode mnie. Ma szesnaście lat. Ile?
I matka mu na takie głupoty pozwala? Ciociu, ale to jest sport ekstremalny. A po co oni tak skaczą i fikołki robią? Hm? Na tym polegają zawody M T B. Im trudniejsze triki, tym większa szansa na wygraną. Dziecko, takie rzeczy to do cyrku, a nie na zawody sportowe. Ale ciociu, no bardzo trudno jest skakać tak wysoko. Wiesz, kto wysoko skakał? Adam Małysz. Hm? I daleko. I nie potrzebował do tego żadnych fikołków robić. Skoki narciarskie byś sobie lepiej pooglądał, a nie tam takie wygłupy na rowerze. Skoki narciarskie są nudne. No wiesz, a oglądaj sobie co chcesz. Idę ci rosół podgrzać. Tylko żeby tobie przypadkiem nie strzeliło do głowy tak na rowerze skakać, bo matka to przez ciebie chyba zawału dostanie. Hm? Dobrze, że jej nie powiedziałem, że mama mi już kupiła full face'a. Pieniądze same do mnie przychodzą, pieniądze. Aha, to już, tak? Kończymy. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w tym odcinku Nieporady Super Show i dziękujemy, że byliście z nami do końca. Zostawcie kciuki w górę i podzielcie się tym filmem z kimś, kto potrzebuje pozytywnej motywacji do zarabiania pieniędzy. I wy sami też nie zapomnijcie się opukiwać i afirmować. To wszystko na dzisiaj. A kolejny odcinek już niedługo. Do zobaczenia. Nie wiadomo kiedy, ani o jakiej porze w Nieporady Super Show.